Pasja na dochód. Jak zarabiać na swoim hobby. Rozdział osiem. Skalowanie biznesu opartego na pasji. osiem kropka jeden Automatyzacja i delegowanie zadań. Zagadnienia. osiem kropka jeden jeden Czym jest automatyzacja? osiem kropka jeden kropka dwa Delegowanie zadań. osiem kropka jeden kropka trzy Automatyzacja W S. Delegowanie, co wybrać? osiem kropka jeden kropka cztery Kroki do wdrożenia automatyzacji i delegowania. osiem kropka jeden kropka pięć Najczęstsze błędy przy automatyzacji i delegowaniu. W dzisiejszym świecie, jednym z kluczowych elementów efektywnego zarabiania na swoim hobby jest umiejętne automatyzowanie procesów oraz delegowanie zadań. Dzięki temu możesz zwiększyć swoją produktywność, zaoszczędzić czas i skoncentrować się na tym, co naprawdę lubisz robić. W tym rozdziale dokładnie omówimy, jak wdrożyć automatyzację i delegowanie, aby zoptymalizować swoją działalność. Automatyzacja to proces, w którym pewne zadania są wykonywane automatycznie, bez potrzeby ręcznej interwencji. Dzięki narzędziom i programom, które realizują powtarzalne działania za Ciebie, możesz oszczędzić czas i zmniejszyć ryzyko błędów. W kontekście zarabiania na hobby, automatyzacja może obejmować szereg zadań, od zarządzania mediami społecznościowymi po automatyczne wystawianie faktur. osiem kropka jeden kropka jeden kropka jeden Korzyści z automatyzacji. Automatyzacja przynosi wiele korzyści. Oszczędność czasu, zamiast spędzać godziny na powtarzalnych zadaniach, możesz skupić się na kreatywnych aspektach swojej działalności. Zwiększenie efektywności, narzędzia automatyzacyjne działają przez całą dobę, co oznacza, że zadania mogą być wykonywane, nawet gdy ty śpisz. Redukcja błędów, ręczne wykonywanie zadań zwiększa ryzyko popełniania błędów. Automatyzacja pomaga wyeliminować pomyłki, które mogłyby kosztować czas i pieniądze. Skalowanie działalności, gdy twoja działalność rośnie, ręczne wykonywanie zadań staje się niewydolne. Automatyzacja pozwala obsłużyć większą liczbę klientów i zamówień bez zwiększania ilości pracy. osiem kropka jeden kropka jeden kropka dwa Przykłady narzędzi automatyzacyjnych. Wybór narzędzi zależy od rodzaju Twojego hobby i działalności. Oto kilka przykładów. Automatyzacja mediów społecznościowych. Narzędzia takie jak Buffer, Hootsuite czy Later pozwalają na zaplanowanie postów na różnych platformach z wyprzedzeniem. Systemy e-commerce. Platformy jak Shopify czy WooCommerce mają wbudowane narzędzia do automatycznego przetwarzania zamówień, płatności i wysyłki. Automatyczne odpowiedzi. MailChimp lub ActiveCampaign mogą automatyzować wysyłanie wiadomości e-mail, na przykład powitalnych lub promocyjnych. Zarządzanie projektami. Asana, Trello lub Monday kropka com umożliwiają tworzenie zautomatyzowanych procesów przypisywania zadań i śledzenia postępów. Delegowanie zadań to proces przekazywania części obowiązków innym osobom lub zespołom. Nawet jeśli zaczynasz jako solopreneur, jednoosobowy przedsiębiorca, w pewnym momencie warto rozważyć, które zadania można oddać w ręce innych, aby skupić się na tym, co najważniejsze. osiem kropka jeden kropka dwa kropka jeden Co warto delegować? Nie wszystkie zadania w Twojej działalności muszą być wykonane przez Ciebie. Warto delegować przede wszystkim te, które są czasochłonne, powtarzalne lub wymagają umiejętności, których nie posiadasz na odpowiednim poziomie.
Oto kilka przykładów. Kwestie techniczne. Jeśli prowadzisz stronę internetową, możesz zlecić jej utrzymanie i aktualizację komuś, kto specjalizuje się w tej dziedzinie. Zarządzanie mediami społecznościowymi, chociaż możesz tworzyć treści, delegowanie publikacji, odpowiadania na komentarze i monitorowania statystyk pomoże zaoszczędzić czas. Kwestie księgowe, zamiast samodzielnie zajmować się rachunkowością, zatrudnij księgowego, który pomoże Ci w zarządzaniu finansami i unikaniu błędów podatkowych. Obsługa klienta, możesz zlecić wsparcie klienta, na przykład odpowiadanie na e-maile czy telefony, aby skupić się na rozwoju działalności. osiem kropka jeden kropka dwa kropka dwa Jak skutecznie delegować? Skuteczne delegowanie wymaga kilku kluczowych kroków. Pierwszego, zidentyfikuj zadania do delegowania, zastanów się, które zadania mogą być zrealizowane przez innych i które z nich najbardziej obciążają Twój czas. Drugiego, znajdź odpowiednich ludzi, znajdź specjalistów, którzy mają odpowiednie umiejętności i doświadczenie w danym obszarze. Możesz to zrobić poprzez platformy freelancingowe, takie jak Upwork, Freelancer czy Fiverr. Trzeciego, przekaż jasne instrukcje, zadbaj o to, aby osoba, której delegujesz zadanie, miała pełną jasność co do tego, czego od niej oczekujesz. Dobrym pomysłem jest stworzenie dokumentacji lub przewodników krok po kroku. Czwartego, ustal oczekiwania, zdefiniuj terminy realizacji, jakość wykonania i zasady komunikacji, aby uniknąć nieporozumień. Piątego, śledź postępy, regularnie sprawdzaj, jak idzie realizacja zadań, ale unikaj mikrozarządzania. Zaufanie jest kluczowe, jednak warto monitorować rezultaty. osiem kropka jeden kropka dwa kropka trzy Korzyści z delegowania. Delegowanie, podobnie jak automatyzacja, przynosi szereg korzyści. Oszczędność czasu, przekazując zadania innym, zyskujesz więcej wolnego czasu na te aspekty działalności, które są kluczowe dla jej rozwoju. Lepsze wyniki, specjaliści wykonają pewne zadania lepiej i szybciej niż ty, co przekłada się na wyższą jakość i efektywność. Zmniejszenie stresu, przeniesienie odpowiedzialności za pewne zadania na innych pozwala odciążyć się mentalnie i zmniejszyć ilość codziennych obowiązków. Skalowalność, kiedy delegujesz, łatwiej jest rozwijać działalność, ponieważ masz więcej czasu i zasobów na jej rozbudowę. Automatyzacja i delegowanie mają różne zastosowania, a wybór między nimi zależy od specyfiki zadań, które wykonujesz w swojej działalności. Automatyzacja sprawdza się w przypadku powtarzalnych zadań, które mogą być zrealizowane przez oprogramowanie, takich jak wysyłka e-maili, publikowanie postów na mediach społecznościowych czy przetwarzanie płatności. Delegowanie jest bardziej odpowiednie dla zadań wymagających kreatywnego myślenia, elastyczności lub interakcji z klientami, takich jak obsługa klienta, tworzenie treści czy zarządzanie projektami. Jeśli chcesz zacząć automatyzować i delegować zadania, oto plan działania, który pomoże Ci krok po kroku. Pierwszego, zidentyfikuj zadania, które możesz zautomatyzować lub zdelegować, stwórz listę codziennych, cotygodniowych i comiesięcznych zadań. Zastanów się, które z nich mogą być zautomatyzowane, a które lepiej przekazać komuś innemu.
Drugiego wybierz odpowiednie narzędzia i platformy, zainwestuj w narzędzia automatyzacyjne i znajdź platformy do delegowania zadań, freelancerzy, wirtualni asystenci. Trzeciego ustal priorytety, zacznij od tych zadań, które zajmują Ci najwięcej czasu lub są najbardziej monotonne. Czwartego testuj i udoskonalaj, wdrażaj automatyzację i delegowanie krok po kroku, sprawdzając, jak wpływają one na Twoją produktywność. Na bieżąco modyfikuj procesy, aby były jak najbardziej efektywne. Piątego. Nie bój się zmian, z czasem Twoja działalność będzie się rozwijać, a zautomatyzowane i zlecone zadania będą wymagały dostosowania. Bądź otwarty na nowe rozwiązania i regularnie aktualizuj swoje procesy. Podczas wdrażania automatyzacji i delegowania można napotkać na pewne problemy. Oto kilka najczęstszych błędów i jak ich unikać. Brak monitorowania. Automatyzacja nie oznacza, że możesz całkowicie zapomnieć o zadaniach. Regularne monitorowanie jest kluczowe, aby upewnić się, że wszystko działa poprawnie. Zbyt szybkie delegowanie. Jeśli zbyt szybko delegujesz zadania, bez odpowiedniego przeszkolenia i wprowadzenia osoby w temat, może dojść do błędów i nieporozumień. Niewłaściwy wybór narzędzi. Niekiedy przedsiębiorcy wybierają narzędzia, które są zbyt skomplikowane lub niedostosowane do ich potrzeb. Przed zakupem warto przetestować kilka opcji. Brak komunikacji. Jeśli delegujesz zadania, regularna komunikacja z zespołem lub freelancerami jest kluczowa. Jasne zasady i częste raporty pomogą uniknąć problemów. Podsumowując, automatyzacja i delegowanie zadań to dwa potężne narzędzia, które mogą odmienić sposób, w jaki zarządzasz swoją działalnością. Dzięki nim zyskasz czas, efektywność i swobodę, aby skupić się na tym, co najważniejsze: rozwijaniu swojej pasji i przekształcaniu jej w dochodowy biznes. Pasja na dochód. Jak zarabiać na swoim hobby? Rozdział osiem. Skalowanie biznesu opartego na pasji. osiem kropka jeden Automatyzacja i delegowanie zadań.